Sirian incarnations.
Symbole władzy, przedmioty, które reprezentują władzę, dziedziczenie linii krwi i inne aspekty związane z tym tematem, jak berła, jak anks, gdzie widzimy w dziełach sztuki egipskich bogów i bogiń.
What's been handed down as far as like emblems of power and things that signify power and bloodline and whatnot, like scepters and like ankhs you see in the Egyptian artwork of the Egyptian gods and goddesses.
Chodzą z przerośniętymi mackami. To narzędzia elektryczne. Trony.
They're walking around with oversized ankhs. Those are power tools, right? Like the thrones, okay?
Niektóre trony są w rzeczywistości urządzeniami do teleportacji.
Some of those thrones are actually teleportation devices. Some of those oversized ankhs are actually teleportation devices.
Niektóre z tych wielkich kosturów również służą do teleportacji. Te różdżki między innymi pozwalają ludziom lewitować.
And these wands, at least one of the things they do is they levitate people.
A historia tej dziewczyny, którą właśnie widziałeś, leżącej w łóżku, zmagającej się z myślami, czy zwariowała, czy nie, będącej ofiarą gwałtu przez reptylian i obserwowaną przez wojsko, to naprawdę sporo jak dla jednego człowieka.
And here's a story. The gal I just showed you laying there in the bed, she was wrestling in her mind whether she was going crazy or not. She's getting raped by reptilians and militaries coming around. I mean, that's a lot on one person's plate, right? And here's another thing, too, and I'm not making light of this, but it's part of the shame guilt factor.
Oto jeszcze jedna kwestia, którą traktuję poważnie, choć stanowi element związany z poczuciem wstydu i winy.
And see, we're all to one degree or another shame-based individuals.
Rozumiecie, każdy z nas, w pewnym sensie, jest obarczony wstydem.
And when we don't work through the shame-based parts of us,
Gdy nie zajmujemy się tymi fragmentami naszej osobowości, które są naznaczone wstydem, napotykamy trudności.
we have hang-ups and we have issues, we have complexes that may take years for us to even realize we have, and it takes even longer to work through them, right?
Tworzą się u nas kompleksy, których rozwiązanie może zająć lata, a ich przezwyciężenie wymaga jeszcze więcej czasu. Jednym ze skutków ubocznych spotkania seksualnego z reptilianami jest to, że reptilianie nie tylko są mistrzami częstotliwości i gęstości, ale mogą aktywować kobiecą kundalini i mogą wywołać coś, co zostało opisane jako pełne ciało, potężny orgazm, który w niektórych przypadkach może trwać godzinami.
One of the byproducts of reptilian sexual encounter is the reptilians not only are masters of frequency and density, they can activate the woman's kundalini, and they can engender what's been described as a full-body, powerful orgasm, which in some cases could last for hours. Now imagine the physical exertion and the breathlessness and the exertion it takes to be made to go through like a full body orgasm for, in some cases, hours.
Wyobraźmy to sobie. Wyobraźcie sobie wysiłek fizyczny, który trzeba wykonać, aby przejść przez orgazm całego ciała, w niektórych przypadkach godziny.
Now, what happens sometimes is, and again, this is not passing judgment, this is not, being, judgmental or anything like that.
Jeszcze raz, nie osądzam, nie osądzajmy. Czasem kobieta zachowuje się inaczej. Z powodu częstego gwałtu przez reptilian efektem może być wzrost libido, co nie dziwi.
Sometimes the woman acts out, and because a byproduct of repeated reptilian rape sometimes is a heightened libido.
Mają umiejętność wpływania na chi, seksualne ki, kundalini kobiet.
It's not surprising at all, because they have the ability to manipulate the chi, the sexual chi, the kundalini of the woman.
Faktycznie, czarownicy, inicjowani, wielu z nich to hybrydy reptilian, mogą robić to samo jak astralne przypadki gwałtu, o których mówiłem.
In truth, warlocks, adepts, many of them hybrid reptilians anyway, can do the same thing, like the astral rapetoids that I referenced earlier.
Czasami te kobiety mówią, och, to było straszne, nienawidzę tego reptyla, ale cholera, to było naprawdę przyjemne.
So what happens is sometimes these women are saying, oh, that was scary, I hate that reptilian, but darn, it felt really good, you know what I mean?
Wiecie, co mam na myśli? I zaczynają się zastanawiać, tak jak w jej przypadku, ponieważ jej mąż był nie tylko sceptyczny, ale i obelżywy.
And they start to wonder, like in her case, because her husband was not only skeptical, but he was abusive. She was wondering, when's the darn thing coming back, you know what I mean?
Zastanawiała się, kiedy to draństwo powróci. Wiecie, o czym mówię?
And so, you know, I've talked to many women about this, and when I have discussions, we have very clinical discussions about these things.
Rozmawiałem na ten temat z wieloma kobietami i podczas naszych rozmów prowadzimy bardzo obiektywne dyskusje. Bez żenady, bez poczucia winy.
No shame, no guilt, because shame is a lower density thing that kind of keeps us mired in the lower frequencies of life.
Wstyd to emocja o niższej wibracji, która zatrzymuje nas na niższych poziomach energetycznych. Nie powinno być żadnej żenady związanej z takim doświadczeniem.
There should not be any shame attached to this kind of experience.
Like I said at the outset, there's a lot of shaming of people who report these experiences, a lot of shaming of people who report alien abduction experiences.
Jak wspomniałem, wielu ludzi odczuwa wstyd, zgłaszając takie przypadki. Jest dużo zawstydzania osób mówiących o uprowadzeniach przez obcych.
So what happens is this cycle of shame and guilt winds up as an OCD problem in some of these women because it feels really good, these full body orgasms.
W rezultacie ten cykl wstydu i winy zamienia się w obsesyjno-kompulsyjną pętlę myślową u niektórych kobiet, bo to daje im pewną przyjemność. Orgazmy całego ciała, które nie spełniają ich emocjonalnych potrzeb seksualnych, według sceptyka, niektóre z nich pragną, by energia powróciła, zaczynają odczuwać poczucie winy i wstyd.
They're not getting their emotional and sexual needs met from Tarzan, the skeptic. So this is happening to them every once in a while, right? And because a part of them wants the energy to come back, they develop this guilt and this shame, and it's a cycle, right?
I tworzy się pewien cykl. Musimy po prostu wydostać się z tego schematu. Nie ma w tym niczego, za co powinniśmy się wstydzić.
And so we just need to break out of that mode.
A czasami poza wzrostem libido, kobieta bez partnera może szukać ucieczki.
There's nothing shameful about this. And sometimes what will happen, too, besides a heightened libido, is if the woman doesn't have a partner, she may resort, and this is where the whole long-winded thing about this was how porn factors into this also, is sometimes the woman, or in our example, a male who's being manipulated by reptilians, they may resort to compulsive self-gratification, that is compulsive masturbation.
I to właśnie w tym momencie cała ta długa historia dotyczy tego, jak pornografia również na to wpływa. Kobieta lub mężczyzna, którzy są manipulowani przez reptilian, mogą uciekać się do kompulsywnego samozadowolenia. Jest to kompulsywna masturbacja. Jesteśmy istotami seksualnymi.
We are sexual beings, folks.
Naszym celem jest rozmnażanie.
We're here to procreate. We're here to bring wonderful children into the world.
Naszym zadaniem jest przynoszenie na świat cudownych dzieci, a te stworzenia wykorzystują nas jako zasoby, niczym pasożyty.
And what these beings do to us is, they utilize us as assets, and leech off us in a parasitic way.
Zatem w kontekście seksualnym i energetycznym jest to żniwo energii.
So sexually, all across the board, energetically, it's an energetic harvesting.
To żniwo pełne energii i emocji. Zresztą ta kobieta, która doświadczyła kontaktów z reptylem, przeżywała ogromny stres i borykała się z poczuciem wstydu oraz winy za seks z nim.
It's energetic, emotional harvesting, okay? Anyway, long-winded. That gal who was having these reptilian experiences, she was going nuts, and she was going through the shame guilt cycle about having sex with a reptilian.
Ona oznajmiła, że będzie zaprzeczać wszystkiemu bez wyjątku.
She said, I'm just going to deny it all. None of this is happening.
Żadna z tych rzeczy nie jest prawdziwa.
This is all crazy. I'm losing my mind.
Całość wydaje się być kompletnie absurdalna.
The very next morning, these two showed up, and one of them waved that little
Myślała, że traci rozum. Kiedy nadszedł kolejny poranek, pojawiła się ta dwójka, a jeden z nich wymachiwał w jej kierunku drobną różdżką, wypowiadając słowa sugerujące, że wydaje jej się, iż traci rozum.
wand at her and said something to the effect of, like, so you think you're losing your mind, you think you're having a daydream?
Mając wrażenie, że doświadcza snów na jawie, sprawiło, że uniosła się nad ziemią.
It made her levitate. If this picture was extended further out to the right, you would see her horizontally, like looking up at the ceiling, flat on her back, she's suspended in midair.
Gdyby to zdjęcie było bardziej rozszerzone w kierunku prawej strony, ujrzelibyście ją leżącą poziomo, tak jakby miała wzrok utkwiony w suficie. Była zawieszona w powietrzu. Reptoid sprawił, że unosiła się tak przez chwilę, po czym opuścił ją, a następnie odszedł i zniknął.
And that little reptoid made her float like that for a while and then lowered her and then it scooted off and disappeared, right? Some of the reptilians are quite technologically advanced.
Niektóre z istot reptilian charakteryzują się wysokim poziomem rozwoju technologicznego.
This was drawn at the time.
To zostało uchwycone na rysunku z tamtego okresu.
The person who drew this was a kid in high school, about year 10, year 11, something like that.
Autorem tego dzieła był młodzieniec, uczeń szkoły średniej.
His father was a good friend of mine. His father ran the Naval Aviation Depot, where they worked on the avionics for the F/A-18 Hornets, as well as the
Jego ojcem był mój bliski przyjaciel. Ojciec zarządzał hangarem lotniczym marynarki wojennej, gdzie zajmowali się technologiami awioniki dla F-18 Hornetów oraz nad projektowaniem samolotów wczesnego ostrzegania dla marynarki.
Navy's version of the airborne early warning aircraft, the Hawkeye, I think the name of it.
Hawkeyes, właśnie tak to się nazywa. Nazwa mi umknęła. Jego ojciec zarządzał tym sektorem na bazie lotniczej marynarki wojennej na North Island, czyli tam, gdzie ja kiedyś byłem.
Anyway, his father ran that department at Naval Aviation Depot in North Island, my old stomping grounds. Right? So we're not talking about a family of kooks here, right?
Więc mowa o kimś, kto jest poważną postacią.
His father worked on Multi-million dollar stuff for the U.S. Navy. Anyway, that is what the reptilian looked like that his son had encountered. Had kind of a cape, had a utility belt,
Mieli też doświadczenia z szarymi w tym domu, a także spotkania z istotami, które miały na sobie kaptury.
and they also had gray experiences in the house too, as well as encounters with beings that had little guys that had hoods on.
Dyskutowaliśmy na temat morderców seryjnych. Omówię to dokładniej, ale istnieje jeden, który jest szczególnie znany.
Talked about serial murderers, that was kind of there, but there's an infamous one right there.
Richard Ramirez, nazywany także Nocnym Stalkerem. Ted Bundy, Dennis Rabbit to interesująca historia znajdująca się w prawym dolnym rogu.
Look at Richard Ramirez, the so-called Night Stalker, Ted Bundy.
Sławny był jako gwałciciel z południowej części. Gdzieś w sieci można znaleźć o nim artykuł.
Dennis Rader, interesting case in the lower right corner.
Powiedział, że jako młody chłopiec był gwałcony, napastowany seksualnie przez kobietę, jakąś istotę płci żeńskiej.
He was known as a South Side rapist. And you can find a doco about him online somewhere. He said as a young boy, he was being raped, sexually assaulted by a female, some kind of female being,
Byt podobny do sukuba.
succubus kind of being, and also he was having encounters with a being that had wings sprouting out from between his shoulder blades.
Spotkał się również z bytem posiadającym skrzydła, które wyrastały bezpośrednio z jego łopatek. To przypominało mi Draco. Zrobił jego rysunek i wydawał mi się być Draco.
It sounded to me like a Draco. In fact, he drew a sketch of it, and it looked to me like a Draco. Dennis Rader, so-called BTK killer, bind, torture, kill.
Dennis Rader, znany jako BTK, morderca, który wiązał, torturował i zabijał swoje ofiary.
Now, notice so many of these serial killers are into bindings and into restraining and taking absolute possession of their victims, because like in a godlike fashion, how some little boys like to pull the legs off of a cockroach or something like that.
Zwróćmy uwagę na fakt, że wielu z tych seryjnych zabójców ma tendencję do wiązania i ograniczania wolności swoich ofiar, przejmując nad nimi kompletną kontrolę, podobnie jak Bóg, podobnie jak niektórzy młodzi chłopcy, lubiący wyrywać nogi karaluchom itp.
They feel they have this godlike power to inflict torture and cruelty upon their victims, because they're not like us, folks.
Odczuwają, że posiadają boską moc nadawania tortur i okrucieństwa swoim ofiarom, ponieważ nie są one podobne do nas, ludzi.
This is why the world is the way it is, because it's run in large measure by hybrids like them.
To dlatego świat jest taki, jaki jest, ponieważ jest zarządzany w dużej mierze przez hybrydy takie jak oni.
They see us as a resource.
Postrzegają nas jako zasób.
They like to mess with us for their own amusement.
Lubią się z nami bawić dla swojej własnej rozrywki. Im wcześniej to zrozumiemy, tym prędzej przekształcimy całą tę strukturę.
And so the sooner we realize that what we're up against, the sooner we'll change this whole paradigm.
Ten sam mężczyzna, który mi pokazał fotografię dużego siniaka oraz trzech trójkątnych.
This was the same guy I showed you this photograph of the big bruise and the three triangular marks around it.
On także miał do czynienia z reptylianinem. Dave to człowiek stąd.
He had also an encounter with a reptilian.
To znaczy, spędził mnóstwo czasu zarówno tutaj, jak i w różnych innych miejscach, a wojsko często mu deptało po piętach.
Now, Dave, he's a local guy. I mean, he spent a lot of time in around here and other places, and he's been messed with by the military, messed with by reptilians. Interesting story from Matt.
Ciekawa historia od Mata.
I've been in comms with this guy for several years now.
Jestem z nim w kontakcie od kilku lat. Podczas huraganu Katrina w Nowym Orleanie przeżył sytuację, gdzie był przewożony do miejsc przypominających opuszczone galerie handlowe w głębi nocy, aby poddać się szkoleniu w warunkach laboratoryjnych.
Around the time of Hurricane Katrina in New Orleans, he was having experiences where he was being taken to what seemed to be deserted shopping malls in the middle of the night, where he was being put through MILAB training, and reptilians seemed to be the ones running the show.
Wygląda na to, że to reptilianie byli odpowiedzialni za prowadzenie całego przedsięwzięcia. Obecne były siły wojskowe oraz służby porządkowe. Jednak to reptilianie zdawali się zarządzać całym procesem szkoleniowym, który był związany z kontrolą nad zamieszkami i podobnymi działaniami.
There would be like military there, even law enforcement, but it seemed to be reptilians that were behind all the training, and it had to do with like Riot control and that kind of thing.
To jest Matt.
This is Matt, and this is some recent bruises.
A to jest kilka ostatnich siniaków.
These are bruises that only showed up a couple of weeks ago.
To są siniaki, które pojawiły się kilka tygodni temu.
These are fresh.
Te są świeże.
And look, notice the yellow tint, very common amongst people having reptilian experiences.
Spójrzcie na żółty odcień. Bardzo powszechny wśród ludzi mających reptyliańskie doświadczenia.